I konie ruszyły. Poprowadziła Bordjiia przez moment i ona na razie utrzymuje prowadzenie. Na drugiej pozycji w tej chwili galopuje Prince Kalipo. Trzecia jest Boogie Woogie. Za nią Werdżeb. Za Werdżebem Pirat i stawkę zamyka Fassan. Do celownika jeszcze tysiąc osiemset metrów. Mocno prowadzi Bordjiia. Na drugiej pozycji galopuje Prince Kalipo. Na trzeciej Boogie Woogie. Na czwartej Pirat. Tuż obok niego jest Werdżeb i stawkę zamyka Fassan. Dość mocne tempo narzuciła Bordjiia. Ona cały czas prowadzi. Na drugiej pozycji również cały czas jest Prince Kalipo. tysiąc czterysta metrów do celownika. Na trzecim Boogie Woogie. Dalej Werdżeb, Pirat i w niewielkim odstępie za stawką galopuje Fassan. tysiąc dwieście metrów. Bordjiia, Prince Kalipo, Boogie Woogie, tu się nic nie zmienia. Dalej Werdżeb, Pirat i ma jakieś trzy długości za nimi straty Fassan. Weszły w zakręt. Nadal pierwsza jest dyktująca tempo Bordjiia, blisko niej Prince Kalipo, na trzecim miejscu Boogie Woogie, Pirat razem z Werdżebem i Fassan ostatni w posyle. Pół zakrętu, Bordjiia, blisko niej, zbliża się do niej Prince Kalipo, tam jest także w czołówce Boogie Woogie, Werdżeb przy wewnętrznej, polem Pirat, ostatni ciągle Fassan. czterysta pięćdziesiąt metrów przed celownikiem rozpoczyna się decydująca rozgrywka. Środkiem toru Boogie Woogie. Tutaj dobrze Pirat. Polem finiszuje Fassan. Ale Pirat półproste jest zdecydowanie pierwszy. Pirat. Pirat, Boogie Woogie. Finiszuje Fassan i tam Werdżeb przy wewnętrznej. Jeszcze sto metrów do celownika. Pirat, Fassan. Tutaj mocno go atakuje. Pirat, Fassan i celownik za chwilę. Pirat, Fassan. Na trzeciej pozycji jest Werdżeb. Walczy o ten trzecie miejsce z Boogie Woogie. Za nimi Prince Kalipo. Ostatnia Bordjiia.